I, i bez bluźnierstwa. Słyszałeś?
Słyszałem.
No. Już się uspokoił, przestań.
Dobrze, po... Dobrze powiedział, kurwa, dzisiaj zabierał mu dziś.
Ciebie zabierał.
Dlaczego pyskujesz?
Ała, kurwa, będzie się biła. Ej.
A ty mnie będziesz bił. Ty mnie będziesz bił. Skurwysynu.
Odejdź, zostaw telefon, zostaw, oddaj!
Dawaj telefon.
Wyrzucaj.
Oddaj!
Daj mi telefon, siedem tysięcy. Szybę wybił. Szybę wybił, daj mi telefon.
Wyrzucaj go, kurwa.
Daj mi telefon, bo szybę wybija. Dostaniesz telefon, jak się położysz do łóżka.
Oddaj telefon!
Połóż się do łóżka.
Oddaj!
Co chcesz zrobić jak wczoraj z oknem?
Oddaj!
Masz. Ale proszę się połóż. Połóż się. Słyszałeś? Połóż się, bo ja nie mam siły z dziadkiem się użerać i z tobą, z dwoma naraz alkoholikami. To jest nie do przeżycia.
Daj mi w LoLa pograć.
To siadaj. Siadaj.
Za ile wytrzeźwieję?
Ile wypiłeś?
Trzy.
Trzy piwa, czyli mówiłeś jedno.
Trzy.
To coś ty zrobił?
Nie.
Jak ty pojedziesz do szkoły? Rano musisz wstać, bo tu będzie policjant rano. Przyjdzie pan. Coś zginęło.
Już jest dobrze.
Co jest dobrze?
Jest dobrze.
Siadaj tutaj.
Daj mi usiąść.
Siadaj.
Włączę te słuchawki.
Siadaj, ja wyłączę. Włączę, dawaj. Siadaj, powiedziałam szybko.
Wyłącz ten telefon.